Dzień dobry, jesteśmy w Rudzie Śląskiej w dzielnicy Ruda jeden. Dzisiaj na sprzedaż mamy mieszkanie na ulicy Norwida osiemnaście. Jest to mieszkanie na parterze. Chodźcie zobaczyć do środka, jak wygląda. czterdzieści trzy metry kwadratowe. Jest to mieszkanie składające się z dwóch pokoi, łazienki oraz kuchni. Przynależy do tego mieszkania oczywiście piwnica. Jest to mieszkanie w zasobach Rudzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Tak jak wcześniej wspomniałem, znajduje się ono na parterze. Mieszkanie wraz z pełnym wyposażeniem, ze sprzętem R T V A G D. Lokalizacja to prawdziwy atut tej nieruchomości. W bezpośrednim sąsiedztwie znajduje się szkoła podstawowa i przedszkole, idealne dla rodzin z dziećmi. Bliskość tras komunikacyjnych N S i D T S zapewnia doskonałe połączenie z całym regionem śląskim. Komunikacja miejska również na najwyższym poziomie. Przystanek autobusowy w pobliżu, a stacja P K P gwarantuje szybkie dotarcie do każdego zakątka Śląska. Wszystkie niezbędne sklepy, apteki i inne usługi znajdują się w zasięgu spaceru. To mieszkanie to gotowe rozwiązanie dla osób ceniących sobie wygodę i komfort. Świeża elektryka, pełne wyposażenie, doskonała lokalizacja i możliwość wprowadzenia się od zaraz. Wszystko w cenie jednego mieszkania. Zapraszam do kontaktu i umówienia się na oglądanie. To propozycja, która zniknie z rynku bardzo szybko.